Wspomnień, tak mi wygodniej. Czekam tylko na ten moment. Powiesz, w którą mam iść stronę. Pójdę tam jeszcze raz. Coraz mniej o sobie wiem, tonę w myślach z każdym dniem. Nie ma ciebie, nie ma mnie. Niech łzy na dobre przeminą, jak długo mam z nimi płynąć. Dziś w cieniu drzew poprowadź mnie, bo stoję na drodze donikąd. I gdzie w tym wszystkim sens? Nie znajdę go tu, to jedno na pewno wiem. Zabierz mnie. Jak długo w szkle mogę szukać?